Ho, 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 uuu. Obolała wątroba. Uczucie maksymalnej pełności. Wzdęty brzuch. I ten ogromny, wysoki poziom cukru na czczo. Właśnie tym dla wielu z nas będą zbliżające się święta. Czy w takim razie istnieje remedium lub przynajmniej sposób na zapobiegnięcie, jeśli nie wszystkich, to przynajmniej kilku ze wspomnianych dolegliwości w postaci naturalnej suplementacji? Numerem jeden. Na święta, a wielu dobrze poinformowanych twierdzi, że i po świętach jest, uwaga, Marian. Marian! Na szczęście nie ten, inny Marian, Silybum marianum, czyli ostropest plamisty, który spokojnie można uznać za jedną z mocniejszych i skuteczniejszych naturalnych substancji działających detoksykująco i odbudowująco komórki wątroby. I teraz wracając do Mariana, czyli ostropestu plamistego. Składnik, dzięki któremu ostropest plamisty zyskał taką sławę, to sylimaryna, będąca kompleksem flawonolignanów, sylibiny, sylidiaminy i sylikrystyny. Tak, krystyny. Skupmy się więc na sylimarynie. Jej właściwe stosowanie przynosi kilka najważniejszych efektów. Będą to przede wszystkim regeneracja komórek wątroby, w tym przy uszkodzeniach wątroby spowodowanych alkoholem, toksynami lub lekami, ale również skuteczna przy niealkoholowych stłuszczeniach wątroby. Wspomaga produkcję żółci i poprawia trawienie, co pomaga przy wzdęciach i problemach z pęcherzykiem żółciowym. Dalej, działa przeciwzapalnie w wątrobie i przewodzie pokarmowym. Jest silnym przeciwutleniaczem, przez co chroni komórki przed oczywiście stresem oksydacyjnym, czyli pośrednio nas odmładza. Uwaga, na koniec nie ciekawostka, a prawdziwa rewelacja. Zidentyfikowano aż szesnaście badań, w których wzięło udział ponad tysiąc trzysta pacjentów. Otóż wykazano, że sylimaryna, ten główny składnik ostropestu, znacząco zmniejsza poziom glukozy we krwi na czczo oraz że suplementacja sylimaryną jest bezpieczna i skuteczna w leczeniu cukrzycy i hiperlipidemii. I teraz, co jest bardzo ważne, by stosować ostropest od sprawdzonych producentów, którzy dają gwarancję dobrej jakości produktów, wysokich stężeń wspomnianej już sylimaryny. Takie produkty jak ten od zielarni San Bernard możecie oczywiście dostać w sklepie Życia.